Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze. Siemano, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Pawłowicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla Was pytania i odpowiedzi do tak zwanego kuja. Jeżeli ten filmik Wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad 89 łapek w górę. dobicie mi cenę subskrypcji do ponad 9000 subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz szukamy pierwsze pytania o te jaszczurowego. Mniego najlepszego znajomego z Discorda. Dobra. Tutaj. Jest ok. Czy babka zrobiła cię kiedyś fotobio? Nie, to robiła mi. Masz czasem ochotę rozebrać się do naga i biegać po kaniszu? Nie, nie mam zamiaru. Co byś zrobił, jakbyś spotkał Donalda Trumpa? Nic, po prostu bym nie gadał z nimi tyle. Co to jest trans i czy ty jesteś transem? Nie wiem, co to znaczy. Pobilić kiedyś kogoś? Nie, ja taki nie jestem. Co się stanie, jakbyś ponisał własne odchody? To by było ohydne. Masz ochotę pocałować czasem z samego siebie, jak patrzysz w lustro? Nie, dzięki. Wymien nazwy wszystkich unic w kaniszu znawco. No, tylko trzeci wymienię Podkowiński, jego stawiszeńska i złota. Co sądzisz o tym, że Trzaskowski jest złym kandydatem? Jest dobrym kandydatem. Czemu Trzaskowski pobił staruszkę? Nie, on tak nie zrobił. Pawlewicki, pokaż mi swoje umiejętności, to ja nie Nie umiem, niestety. Zrób okrzyk gorla. Ło, Ło, Ło. Jaka jest definicja słowa antysemityzm? Nie wiem. Co sądzisz o Kenny Westie i jego poglądach? Że jego poglądy są bardzo dobre i sądzę, że Kenny West jest całkiem spokojny tyle. Co byś zrobił, jakby teraz do twojego mieszkania wpadli bandyci? Najchętniej bym wezwał policji i tyle. Bo kiedyś odwagę z odważnikiem. Nie, w ogóle nie pomyliłam. Zarabuj coś na szybko. Po po, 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 po. No. Da się samemu sobie zrobić loda, a jeśli tak, to jak? Nie dać. A tak, da się samemu zrobić loda, a jeśli tak, to jak? No, normalnie. Bierze się maszynę i po prostu wkłada się loda. Co to polucje nocne? To znaczy, że się chodzi nocą. Jak to udowodnić, że nie jesteś murzynem? Bo nie jestem. Zobacz, mam jasną skórę. Czy playboy party to twój zły bliśniak? Nie, nie znam go. Podoba Ci się Twój brat? Jest całkiem ekstra. Masz coś w nosie? Weź sobie zobacz. To chyba jakiś glut czy coś? Nie, nic, nie mam takiego. Jest oczyszczony. Czy Karol R. ma dziwne nawyki? A jeśli tak, to jakie? Tak, czasami ma dziwne nawyki. Dziwnie gada i tyle. Co byś zrobił, jakbyś był Żydem mieszkającym w Polsce w 1939 roku? Najchętniej bym się wyprowadził i odlodnił od Polski i tyle. Dobra, kolejne pytania. Tutaj mi żeście napisani, moi drodzy widzowie, tak na szybko, to sprawdzę. Dobra, tutaj. Czym jest pulsumator? Nie wiem. Co w trawie świeżczy? Świeżczy. Czy miałeś kiedyś MZO-fazę? Nie miałem. Jakiś ci się podoba aktualny sezon Brawl Stars? Odlotowe, randomy. Opowiedz jakiś żart, proszę najlepiej o muchach. Dobrze. Dlaczego mucha się jada tak szybko? Bo dlatego, że się zeserała. Czy chciałbyś mieć konia? Nie, raczej nie. Jaka postać z Red Dead Redemption 2 jest twoja ulubiona? Łucznik. Paweł, byłbyś chętny do pomocy przy produkcji gry komputerowej? Kiedyś tak, zobaczymy. Jaki jest twój ulubiony pylnik komputerowy? Muzyczny. Paweł, zdałeś te algorytmy? Tak, zdałem. Widziałeś kiedyś muchę na rowerze? Nie widziałem. Jaki kolejny sprzęt Apple Cookie Fisher? Na przykład komputera. Czy lubisz wam Tak, spory na przygodę lubię. To moja ulubiona bajka. Paweł, mógłbyś poprosić Pawła Szczepanika szczepanikam vlog, żeby wrócił do nagrywania? Paweł wróci do. Nagrywanie vlogów. Co sądzisz o koniach arabskich, że są czystej karfii bardzo dobre? W jakim języku umiesz programować, Paweł? Na razie w żadnym. Jak się czujesz, Paweł? Bardzo dobrze. Czujesz się jak ryba w wodzie. Czy elektryka prąd nie tyka? Tak, elektryka prąd nie tyka. Paweł wie, że mam urodziny, no to 100 lat ci życzę stary. Paweł słuchasz, zrywam? Nie słucham. Czy polecasz iść na zód? Raczej nie za bardzo wiesz. Jakie jest Twoje ulubione pytanie? Dlaczego woda pływa? Czy woda jest gładka, czy cierpka? Woda jest gładka. Czy Twoim zdaniem oranżada jest za bardzo gazowana? Tak, jest za bardzo gazowana. Tu masz rację zgadłeś. Czy wolisz spędzać czas z rodziną, czy ze znajomymi? Wolę czas spędzać z rodziną. I tyle. Jakie jest Twoje ulubione pożegnanie? Miło było was wiedzieć, do zobaczenia. Czy myślisz, że Kanisz powinien zostać stolicą polskiej? Raczej nie, bo Warszawa jest stolicą. Czy zrobisz kiedyś BattleFlip Challenge? Kiedyś tak, zobaczymy. Co teraz inwestować na giełdzie? Na przykład w używane ubrania i tyle. Czy masz jakieś drugie imię? Nie mam, mam tylko na imię Paweł. Co sądzisz o imieniu z Że jest całkiem spoko. Czy lubisz chodzić po domu bez skarpetek? Nie, nie za bardzo, bo by mi było zimno. Jaka jest twoja ulubiona liczba? Dwójka. Czy jakim tujesz motorowi Lublin? Nie, jakim tuję tylko kolegi wyłącznie Legii w Warszawie? Jaka jest twoja ulubiona książka? W pustyni i w puszczy? Co byś zrobił, jakby piękna dziewczyna kazała ci wylizać jej stopy? To bym tak zrobił i tyle. A to bym tak nie zrobił i tyle. Bo to ohydne. Czy istnieje kolor koralowy i jest mi tak to, jaki on jest? Koralowy i tyle. Co sądzisz o sześćdziesiątkach? Sześćdziesiątki są całkiem spoko, tylko nie dla mnie. Czy by być kumpli na policji? Nie, nie wsypałbym, tylko hejterów. W jakiej kolejności prawidłowo sieje obiad? Obiad i drugie danie. Dobra. Jaki jest Twój ulubiony zamiast gry Brawl Stars? Shelly. Czy lubisz Mateusza Fischera? Czy nagrasz kiedyś z nim odcinek? Tak, to trochę lubię, chociaż go nie znam, ale może kiedyś coś z nim nagram. Zobaczymy. Ile miałeś w, w swoim życiu dziewczyn? A, ilu chłopaków? Chłopaków żadnych, ale dziewczyn ze trzy. Ile miałeś w swoim... A, weźmiesz udział na prezydenta w tym roku lub planujesz w przyszłości być prezydentem Polski? Y Planuję w przyszłości być prezydentem Polski. Czy dalej popierasz i lubisz kseju po jego wypowiedziach na X? Tak, dalej go lubię i wspieram. Pozdrawiasz mnie i moich przyjaciół Natanię Mateusza i Maćka. Pozdrawiam cię Jele wrócisz. Pozdrawiam natanie pozdrawiam Mateuszka i pozdrawiam Maćka. Dobra, myślisz, że dobry wieczór to ładne słowo. Tak, bardzo dobre i grzecznościowe. Kipsy czy chrupki? Lepsze chrupki. Jakbyś robił inne... Jakbyś robił instalację elektryczną w domu z małym metrażem, to myślisz, że bezpieczniki 100A ampet, 100 wystarczy? Myślę, że mm, bezpiecznik 100A wystarczy na odnowację domu, czy coś takiego. Czy mógłbyś pozdrowić moją koleżankę, bo bo nie skończyła 20 urodziny? Wszystkiego najlepszego. No to 100 lat życzę Twojej koleżance i pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Idzie baba do lekarza, a lekarz to mucha. I pytacie, dlaczego mucha tak bzyczy? Bo dlatego, że mąż ją zdradził. Wymyśl pytanie i sam na nie odpowiedz. Dlaczego jestem taki dobry? Bo dlatego, że. Bo dlatego, że. Super ze mnie gościu. Czy Chad GbT może za mnie grać w Brawl Stars? Nie, nie może, bo to jest inteligencja internetowa. Czy miałeś wczoraj fajny dzień? Bardzo fajny. Masz coś do polecenia na Spotify? No tak, na przykład ragtime, Jaka jest Twoja ulubiona gara strategiczna? Na przykład na przykład Wojenki i takie tam. Warto kupić tą pizzę z żabki? Nie warto, bo jest za tłusta. Tak czy nie? Nie. Wiesz, gdzie raki zimują? Raki zimują w Zimowicach. Czy trzymasz tamę... Roglodetami? Nie trzymam. Czy strzeliłbyś z ucha za kawałek makowca? Tak, strzeliłbym. Czy papież wiedział o kontrowersjach związanych z księżami i młodymi chłopcami? Tak, papież o tym wiedział. Czy puknąłbyś nie Brawl Stars? Chętnie, że tak, bo jest dopuknięcie i tyle. Czy suplementacja kreatyny jest niebezpieczna i może uzależniać? Tak, jest niebezpieczna i może uzależniać. Czy zdarzało Ci się przyozdobić na w miejscu publicznym? Nie. Gdzie się pani z kliotku do krzaków? Czy lubisz zapach baraniego na biału? Nie za bardzo. Czy papież Polak jest słusznie szkalowany? Nie, nie jest słusznie szkalowany. Wymień trzy rzeczy, które można robić w studience. Pić wodę, odpoczywać albo po prostu szukać pomocy. Którą ręką tarmocisz wora? Żadną. Czy zdarzyło Ci się dokarmić dzika? Nie, nie zdarzyło mi się, tylko rzuciłam mu czapkę i tyle przez pomyłkę. Czy powinienem złożyć donot na kolegę, który pani papierosa w miejscu publicznym? Tak powinieneś. Czy to robiłbyś reming koleżance, jeżeli ładnie by cię poprosiła? Tak. Zrobiłbym to na, pe na pewno. Co oznacza skrót jd? Nie powiem do tego, bo to brzydkie słowo. Masz prawo jazdy i samochód? Nie mam, ale pracuję nad tym. Jaki jest Twój ulubiony artysta muzyczny? Eminem. Co sprawiło, że zacząłeś tworzyć treści związane z grami na YouTube? Gry na YouTube są moim inspiracją, a co sprawiło? Że po prostu je bardzo lubię i podziwiamy, yy, sprzed innych YouTuberów, którzy w nie grają i tyle. Jakie gry najbardziej inspirują Cię do tworzenia filmów i dlaczego? Na przykład Brawl Stars, albo Granitu, albo na przykład Zone bo, a dlaczego? Bo bardzo je lubię i są bardzo wymagające. Jakie wezwania napotkałeś w Dorotę do osiągnięcia 8000 subskrypcji i jak się pokonałeś? Jakie wyzwanie napotkałeś w drodze do osiągnięcia ośmiu tysięcy? No cóż, nagrywałem ciężkie filmiki, robiłem dobre wzory filmów i takie. I jak je pokonałeś? Bo po prostu uwierzyłem w siebie i dałem sobie radę. Czy masz jakiegoś ulubionego twórcę gier, którego podziwiasz? Tak, Lachu mój jest ulubiony. Co jego podejściu do tworzenia treści Cię inspiruje? To, że się stara, nie szczędzi sił i potrafi pokazać, że się naprawdę bardzo stara. Jakie elementy w grach są dla ciebie najważniejsze, gdy oceniasz, czy warto stworzyć o nich materiał? Na przykład najlepsze momenty z gier, jakie pokonuje jakiegoś rywala, a elementy tej gry są takie, że po prostu Uwielbiamy ich meterykę i to dlatego. Czy planujesz rozwinąć swoje kanały o inne rodzaje treści, czy chcesz skupić się wyłącznie na grach? Chcę się skupić na razie wyłącznie na grach. Jakie porady miałybyś dla innych twórców, którzy dopiero zaczynają i chcieliby osiągnąć podobny sukces jak Ty? Na przykład wierzcie w siebie, nagrywajcie coraz to lepsze filmiki i uwierzcie w siebie, a wszystko będzie możliwe. Taka jest moja porada. A moja najlepsza porada to Nagrywajcie coraz lepsze filmiki i dajcie z siebie 100%. Jakieś to robisz specjal na 10 tysięcy subskrybentów? Jeszcze pomyślę. Zobaczymy. Czy przestałeś już napastować koty w piwnicy? Nie mam żadnych kotów i nie napastowałem je w piwnicy. Co sądzisz o rozpadzie Jugosławii i jakie to przyniosło korzyści dla RP? O Jugosławii? Co sądzę o rozpadzie Jugosławii? Że się rozpadła i szkoda jej bardzo. Jakie przeniosło korzyści dla Rzeczypospolitej? To, że po prostu zostało zniszczone i trzeba było odbudować od nowa. Czy aborcja u mężczyzn powinna być legalna? Raczej nie za bardzo. Czy rozważałeś kiedyś z kastratiem? Nie, ani trochę nie rozważamy. O. Jakie piosenki słuchałbyś nieustannie do końca życia? E, Eminema. Co wybrałbyś na swój ostatni posiłek? Frytki. jaki jest twój ulubiony cytat z filmu? Czym prędzej, tym później. Jeśli nie mógłbyś zorganizować kolację dla czterech osób żywych lub martwych, kogo byś zaprosił? Swoją dziewczynę i takie tam. Jak wyglądałby, jak wyglądałyby Twoje wymarzone wakacje? Że spędziłbym z rodziną i z bratem w Hiszpanii? Jeśli miałbyś wydać na coś kupę pieniędzy, zdecydowałbyś się na najlepszy dom samochód, ubrania czy wakacje? Najlepiej na wakacje. Jakiego składnika, które inni ludzie uwielbiają, nigdy nie być na swojej pizzy? Najchętniej Anszułabu nie lubię go ani trochę. Jeśli nie mógłbyś być zwierzęciem przez jeden dzień, jakie zwierzę byś wybrał? Psa. Jaki jest Twój idealny plan na wymarzony piątkowy wieczór? Odpoczywać, nagrywać filmiki i cieszyć się YouTube'em. Co robisz, kiedy nie możesz spać? Najchętniej to piję herbatę i tyle. Jakie było imię Aleksandra Wielkiego? Oleg. Co było pierwsze? Kuracze czy jajko? Jajko. Jeśli biegniesz wyścigu i wyprzedzasz osobę na drugim miejscu, na którym miejscu jesteś teraz? Jestem teraz na pierwszym miejscu. I na miesięcy ma 28 dni? Luty. Lekarz daje ci trzy tabletki i każe brać jedną co pół godziny. Na jak długo wystarczą? Na co najmniej półtorej godziny. W którym miesiącu ludzie śpią najmniej do 10-12 godzin? Czy w Polsce 25 grudnia obchodzimy Boże Narodzenie w USA? raczej tak. Możesz wymienić trzy dni pod rząd bez używania słów: poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota ani niedziela. możesz w ale. E nie umiem, niestety, przykro mi. Dni, tygodnia: poniedziałek, wtorek i środa. Dobra. Ojciec i syn mieli razem 36 lat. Ojciec był o 30 lat starszy od syna. Ile lat ma syn? Co najmniej z 25. Jakoś tak. Co możesz trzymać w prawej ręce, ale nigdy w lewej? Jakieś laso, czy coś takiego. Czy miałeś kiedyś skurczy i jajuszka? Nie miałem. Czy Jezus Chrystus z Nazaretu był Twoim wujkiem? Nie był, bo nie znam. Jakie masz skarpetki? Normalne. Takie sportowe. Czy Grzegorz Lord był twoim bratem, z którym walczyłeś pod Grunwaldem, ale został uduszony przez skałę? Nie, nie znam go. To tylko mój widz. To znaczy znam go, ale jest moim widzem, a nie moim bratem i tyle. Pytanie. Paweł, jak myślisz, kto wygra złotą piłkę w tym roku? Najchętniej Robert Lewandowski. Gdybyś wygrał milion złotych, co byś za to kupił? Najchętniej wakacje na Hiszpanii i. Różnych y, fajnych tancerzy i tak dalej. To prawda, że Mieszko i pierwszy był u ciebie w domu na niedzielnym obiedzie? Nie, to nieprawda. Jak powstał Księżyc? Że po prostu żyjemy i mamy Księżyc. Księżyc nie wiem, jak powstał. Pokażesz, jak grać na harmonice? Uuu. No, jakoś tak. Co sądzisz o tych cygańskich taborach? że są super. Czy Władysław Witki, który wykazał się odwagą i determinacją w bitwie pod Westerplatte, to Twój pradziadek? Nie Władysław, ale inne nazwisko miał. To nie jest mój dziadek akurat. Mój pradziadek to był Czesław. Czy płakaliś nad śmiercią Mułazarza? Tak, to trochę byłem smutny. Wymyślisz ksywkę dla mojego kolegi Michała, który ma za zakola? Ksywka dla Twojego kolegi Michała, który ma za kolę, to na przykład Michał1285W. Wolałbyś pięć kieliszek swojego nacienia, czy korbelkę cudzeko? Ani to, ani to. Zagrałbyś w grę wstępną strzeli w strzeli z Brawl Tak, zagrałbym i na pewno bym z nią wygrał. Mój kolega cierpi na homoseksualizm. Jak można mu pomóc? po prostu trzeba mu podawać dobre leki i tyle, jeżeli Twój przyjaciel poprosiłby Cię o zrobienie beli to zrobiłbyś, nie wiem co to znaczy, ale pewnie tak, poprosiłbym go co sądzisz o, korona, o koronowaniu Bolesława Chrobrego, że został władcą Polski i dobrze stworzył nasz kraj, czy uważasz go za zbrodniarza wojennego, uważam go za oddanego władcę Polski, czy uważasz że w powiecie łomżyńskim powinna zostać wybudowana elektrownia jądrowa? Tak, myślę, że w powiecie łomżyńskim powinna zostać wybudowana elektrownia jądrowa, jak nic. To sądzę już o gipsowym jajku za 250 tysięcy Rwa Trzaskowskiego. Sądzę, że wychyluje i zrobił z niego jajecznicę. No, i tak dalej. O. Możesz powiedzieć nam, co jest na śniadanie, obiad i kolację? Na śniadanie jem chleb serem, na obiad jem zupę, e, zupę rosu, a na kolację jem oczywiście szenkę i tyle. Bardzo mnie ciekawi Twoja dieta. Dobra. Czy jedziesz do pałac Duniaka na wielkanoc? Nie, zostaj u siebie w domu i tyle. Niech on sam se spędzi ten czas. Czy Lewandowski strzelił w reprezentacji polskiej Polski jak i jego Zygola? Tak, strzelił ich i to wiele. Dlaczego Betnark strzelił samoboja? Bo się pomienił przez przypadek i piłka odbiła mu się od jego nogi. Czy szczęsny wrócił do, bre, do reprezentacji polskiej? Raczej nie za bardzo, bo gra w Barcelonie. Czy Aleksander Arnold będzie grał w Realu Madrid? Nie, raczej nie on będzie grał w Liverpoolu. Nie zamierza zmieniać się z tego co wiejem na kwotę odstępnego Real Madrid, bo Liverpool mu odpowiada i tyle. Czy Ronaldo i Benzema kończą karierę? Raczej tak, bo są stare dziadki. Czy Messi będzie w Barcelonie? Raczej nie, pozostanie tylko w Perze. Kim byłby Paweł Wicki, gdyby nie był gamerem? Paweł Wicki, jakbym nie był gamerem, to bym najchętniej został, powiedzmy. Paweł Wicki, gracz i tyle. Siema Paweł, co myślisz o tym, że Katar Rozej woli bardziej oglądać Arriala niż Ciebie? To niech oglądam nie bardziej, bo ja się tak staram i nie szczędzę się i tyle. Hej Paweł interesuje się astronomią. Bardzo się interesuje astronomią. Co sądzisz o czarnych dziurach? Że są czarne i... Ogromne, no, no wielkie dziury czarne są, to takie duże jest tam w kosmosie, to jest, a kosmos jest nieskończoność mój wszechświat i w symulacji żyjemy w matryksie, tak, żyjemy w matryksie, żebyś wiedział stary, tam taki był ten film Matrix, to my tam tak żyjemy właśnie, to dobra, to ja idę, elo, no, cześć Paweł, pozdrowisz Michała Dika, pozdrawiam Michała Dika. Czy są jeszcze jakieś pytania, widzowie, od Was? Zobaczmy. Odpowiedziałam na wszystkie. Tak? Mi się wydaje, że to już wszystko. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie mojego, jakże przefajnego odcinka z Kuja I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Czyści pa, Narka Papa. Eropa Mordy. Życzę Wam miłego dnia.